Witam serdecznie, Łukasz Pisarek, dom maklerski IDM SA. W dniu dzisiejszym notowania euro-dolara znajdują się w okolicach poziomu 1,3290, a w tym momencie dolar nieco się umacnia. Dolne ograniczenie konsolidacji, w której notowania znajdują się już dobre kilka dni, to jest poziom 1,32. Jest to bardzo silny poziom wsparcia i można oczekiwać mocnego odreagowania w tych okolicach. Biorąc pod uwagę sytuację na polskim złotym, w stosunku do euro są to okolice 4,51. W tym momencie górne ograniczenie pozostaje na poziomie 4,54. Za dolara płacimy 3,39 i w tym momencie poziom 3,40 również pozostaje górnym ograniczeniem, jeżeli chodzi o wzrosty na tym wykresie. A w dniu dzisiejszym nie ma istotnych informacji makro, natomiast w całym tygodniu będą napływały istotne informacje ze Stanów Zjednoczonych. Dziękuję.